Co się dzieje? O Jezusie. O Jezu, jestem powieszony za nogi. A! Co jest? A, kim jesteś? Kim jesteś? Ach, chwila. Muszę sobie na chwilę siąść. Dobra. Sobie siądę. Wziąłem ze sobą mój ulubiony workbench od ArkCW, który miałem ze sobą wtedy. Chwila, ktoś tam jest. Potrzebuję snajperkę. Szybko. Może być. Dobra. Chwila. Mam pomysł. Muszę być na to gotów. Tam ktoś jest, ale to nie na niego celuję. Dobra. Chwila, chyba miałem ze sobą jakąś snajperkę, tylko muszę ją teraz znaleźć, bo mam tutaj bardzo dużo rzeczy w plecaku i tylko muszę ją chyba znaleźć. Kurwa, no to dobra. Chwila. O Jezu, nie wiem, czy ją znajdę. Dobra, mam.
Fuck her right in the pussy.
Mój klasyczny samopal, pistolecik na bazie zapałek.
Fuck her right in the pussy.
A! Dobra. Ten typ po sobie nie żyje. Tylko jeszcze stoi, bo ten pocisk bardzo długo powoduje, że ludzie stoją jeszcze. Oj, Suzy! Oj, Suzy! Fajne jest to, że się jeszcze nauczyłem w ogóle.
Fuck her right in the pussy.
Nie wiem, co to jest. Cieszę się, że jeszcze się nauczyłem w ogóle strzelać z... Tak jakby na... Jak to się nazywa? Zaginać pociski. O! Dobra. Sprawdzę, czy... Ten debil jeszcze stoi. No dobra, no nic. Ja idę przez to. A, dobra, to było bezsensowne. Chwila, sprawdzę jego puls. Nie, nie żyje. Dobra. To się tylko tam wracam mocą latania. Hy!
Fuck her right in the pussy. Fuck her right in the pussy.
To nie wiem, co to jest, ja tak nie wiem. Chyba z przyzwyczajenia, nie no, żartuję. Dobra, to ja się spakuję i idziemy. Chwila, jeszcze tylko jedną rzecz dopiszę. To musiał być chyba sen. No dobra, nic. Odbiór. Krz, krz, krz. Potrzebuję helikopter. Krz, krz. Dziękuję. Krz. Ech, dobra. Piękna Japonia. Ale jeszcze mi zajmie chwilę, żeby dostać się do kolejnej lokacji. Ponieważ nie chcę łamać czwartej ściany, ale muszę przeinstalować jeszcze raz Gmoda. Trochę łamię czwartą ścianę, ale no nic. Dobra, to kiedy indziej. Dobra. To lecę.